Jeszcze damy malutkie cukiereczki, jak to się mówi, przysmaki dla rybek, jakieś słodycze. Powiesimy tak, aby było pięknie i kolorowo, drodzy Państwo. Tak, żeby było pięknie i zarazem kolorowo. Oraz damy też dłuższe lizaczki, które też powiesimy. I drugą stronę naszych wędkarskich lizaczków choinkowych. Więc wieszam i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dokładnie.
Ej, góry nasze góry, Ej, góry nasze góry.
Więc choinka w całej okazałości, nic dodać, nic ująć. Inaczej świąteczna choinka wędkarska. Więc ostatni rzut, jak to się mówi, beretem i finał. I choinkę mam już ubraną z głowy. Więc dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, lajki, komentarze, że wciąż jesteście ze mną na dobre i złe. I do następnego. Siema Pyza. Cześć!